Grzmot Studio.
Nieznany Młodzieszyn.
Tak, jak bardzo trudno jest wyobrazić sobie historię Sochaczewa bez opisania losów tamtejszego zamku, tak niemożliwe jest opowiadanie o dziejach Młodzieszyna bez wspomnienia o dzwonnicy znajdującej się przy tutejszym kościele parafialnym. Ja nazywam się Antonina Czubak. Zapraszam do obejrzenia programu z cyklu Nieznany Młodzieszyn. Dzień dobry. Mówiąc o bohaterce dzisiejszego filmu, będziemy wspominać również młodzieszyńskie kościoły. Pierwszy drewniany kościół istniał w Młodzieszynie już w roku 1464. Owa świątynia nosiła wezwanie świętego Leonarda i świętej Barbary. Nie wiadomo jednak, czy istniała przy nim oddzielna dzwonnica. Oddzielna, bowiem czasem dzwony wieszano na kościelnych wieżach. Także kolejny kościół w Młodzieszynie, wzniesiony z inicjatywy biskupa poznańskiego Andrzeja Młodziejowskiego w roku 1769, był budynkiem drewnianym. I mimo że mamy dużo wiadomości o nim, to nadal brak informacji o tym, czy świątynia miała oddzielną dzwonnicę. Kościół funkcjonował ponad 100 lat, ale po zuchwałym rabunku i zniszczeniach, o których napisał Kurier Warszawski 3 marca 1847 roku, zdecydowano się świątynię tylko częściowo wyremontować. Dlaczego? Zapadła poważniejsza decyzja, by wznieść budynek z cegły, a wraz z nim także murowaną dzwonnicę. Jednak od zaplanowania do realizacji minęły długie lata. Murowany kościół wzniósł ksiądz Antoni Morski, proboszcz w Młodzieszynie w latach 1870-1897. Rozpoczęta w 1872 roku budowa zakończyła się jesienią roku 1877. Wiadomości o tym znajdziemy również w Kurierze Warszawskim.
Przyznacie, że nowy kościół i dzwonnica wyglądały imponująco. Brak wiadomości o ilości zawieszonych tam dzwonów, sądząc jednak po zachowanej do dziś konstrukcji dachu dzwonnicy, mógł tam wisieć nawet duży dzwon. Jedno ze źródeł wspomina właśnie o takim dzwonie o wadze ponad 500 kg. W listopadzie 1918 roku podczas rozbrajania Niemców odebrano broń niejakiemu Deringowi. Ten miał się odgrażać, że jeszcze tu wróci i się zemści. Nikt nie brał jego gróźb poważnie. Te jednak miały się ziścić, a dzwonnica była ich świadkiem. We wrześniu 1939 roku Niemcy kościół zbombardowali, ale dzwonnica ocalała. Zrabowano z niej dzwon podczas okupacji. Hitlerowcy urządzili w dzwonnicy więzienie i katownię, gdzie zamęczono wielu mieszkańców okolicznych wsi. Wówczas komendantem żandarmerii w Młodzieszynie był wspomniany Dering. Za swe zbrodnie został zastrzelony 20 sierpnia 1943 roku przez żołnierzy Armii Krajowej. Powojenne losy dzwonnicy początkowo nie przedstawiały się dobrze. Mocno ucierpiała podczas końcówki II wojny i pierwotnie za zgodą warszawskiej kurii metropolitalnej planowano jej rozbiórkę. Jednak dzięki opisania w prasie tego zamiaru i zainteresowania dzwonnicą Związku Bojowników o Wolność i Demokrację rozbiórki zaniechano. Za ponad 7 tysięcy złotych wyremontowano ją. Wybito od strony drogi drzwi, by każdy mógł zobaczyć miejsce męczeństwa Polaków. Wmurowano także dwie pamiątkowe tablice. 5 lipca 1953 roku zawisł tu dzwon Maryja, poświęcony przez prymasa Stefana Wyszyńskiego. Dzwonnica budzi szacunek, a młodzież z naszej szkoły często ją odwiedza i pielęgnuje.
Planowany jest remont dzwonnicy i jej otoczenia. I to by było na tyle w dzisiejszym programie Nieznany Młodzieszyn. Zapraszam do oglądania kolejnych. Do zobaczenia.
Grzmot TV.